Dzisiaj jesteśmy w naszym Zakładzie Aktywności Zawodowej, dokładnie w sklepie charytatywnym, który opiera się na ludziach dobrej woli, ludziach, którzy przynoszą tutaj darowizny, rzeczy, których już nie potrzebują. Są to ubrania, książki, bibeloty, zabawki. Nasi pracownicy z orzeczeniem to piorą, prasują, przeszywają, z zasłon powstają różne inne rzeczy, tak jak za mną widać, różnego rodzaju wyroby, które powstały właśnie z materiałów, które pozyskaliśmy. To jest następnie sprzedawane w naszym sklepie, a dochód z tego jest przeznaczony na dalszą rehabilitację naszych pracowników, uczestników. Czyli finansujemy z tego wizytę fizjoterapeuty, okulary, ale też nawet udało nam się zorganizować wycieczkę. Można tutaj na miejsce przynieść właśnie darowiznę, rzeczy, które już nie są potrzebne, książki, czy też właśnie ubrania, bibeloty i w ten sposób można nam pomóc. Można pomóc, robiąc tutaj zakupy, ale również można skontaktować się z naszym Centrum Wolontariusza Osoby Niepełnosprawnej i pomóc w codziennym funkcjonowaniu tych osób, czyli na przykład czy dla starszej, czy niepełnosprawnej osoby można przynieść zakupy, można wybrać się z nią na spacer, można po prostu pobyć, to też jest ogromne wsparcie, ale również w tym czasie zapraszamy do przekazania na swojego 1%, dzięki któremu mogą te wszystkie placówki części po prostu funkcjonować.
Praca w tym sklepie jest bardzo fajna, no. Ludzie przychodzą, można sobie porozmawiać. Codziennie się poznaje kogoś nowego. Też są i starzy klienci, stali.
A długo już pan tutaj pracuje?
No już będzie 4 lata niedługo. Znaczy 4 lata już jest, niedługo już idzie piąty rok.
I co się cieszy największym powodzeniem? Co najczęściej ludzie?
Ubrania, też i książki idą, dobrze idą. No, biżuteria też schodzi fajnie.
Pracuję już tu około 2 lat. Zastałem pracownię, gdy zajmowała się głównie produkcją zaproszeń i ślubnych, kartek okolicznościowych. I przez te 2 lata, jak mówię, jestem, to bardzo się rozwinęło i obecnie pomagam przy już większej ilości produkowania między innymi i zaproszeń. Mamy nowy sprzęt do wycinania laserowego, czyli projektowanie takich różnych produktów, co przyjdzie do głowy. Dodatkowo mamy także drukarkę do ubrań i też kwestia zaprojektowania nadruków. Praca tutaj w stowarzyszeniu dla osoby z grupą doskonale rozwija, gdyż Fakt faktem, jest przymus wyjścia z domu. Jest to dobry przymus, ponieważ mamy tutaj taką miłą atmosferę. Nie ma takich chmur, które wiszą nad tobą i mówią zrób to, zrób tamto, tylko jest no właśnie ta miła atmosfera, która wspomaga nas w pracy. Trenerzy pomagają, uczą, co doskonale wpływa na rozwój takiej osoby jak ja. Więc szczerze mówiąc, no dałbym te 10 na 10.
Stowarzyszenie powstało dawno, bo w 2008 roku i prowadzi szereg różnych placówek, których zadaniem jest kompleksowe wsparcie osób niepełnosprawnych. Jest to Zakład Aktywności Zawodowej, gdzie jest sklep charytatywny, obecnie się tutaj znajdujemy. To jest również program Trener Pracy, czyli pomoc w zatrudnieniu osób z niepełnosprawnościami na otwartym rynku pracy. To są też mieszkania wspomagane, warsztat terapii zajęciowej, Centrum Wolontariusza Osoby Niepełnosprawnej. To jest klub aktywizacji, gdzie osoby spędzają również czas wolny w sposób konstruktywny. Widzę zmiany, widzę postępy, jak wiele osób funkcjonowało jakiś czas temu, różne miesiące, lat, a widzę, jak funkcjonują dzisiaj i widzę, że to ma sens.
Osoby, które przychodzą do nas, są zadowolone, polecają nas dalej, więc no, dla nas jest to sukces.